Dwa tysiące polskich misjonarek i misjonarzy prowadzi misje w dziewięćdziesięciu siedmiu krajach. W Afryce, w Ameryce Południowej, w Azji i Oceanii służą najuboższym, chorym i starszym, niepełnosprawnym i osieroconym dzieciom. Walczą z głodem, uczą uprawy roli i różnych zawodów. Głoszą pojednanie i pokój. To dzięki nim ludzie odkrywają miłość i nadzieję. Pomóż polskim misjonarzom. Wyślij S M S o treści misję na numer siedemdziesiąt dwa zero trzydzieści dwa.
Mateusz Dzieduszycki, witam z Watykanu. Dzisiaj gościem Salve T V jest kardynał Carlo Caffarra, pierwszy przewodniczący Papieskiego Instytutu do Spraw Rodziny, dzisiaj arcybiskup Bolonii. Monsignor, vous avez le projet de catéchisme pour la famille.
Ksiądz kardynał zgłosił pomysł napisania katechizmu dla rodziny.
Quels sont maintenant le, la...
Jakie są losy tego projektu?
Pubblicamente questa mia, diciamo, questo mio desiderio, e mi sono un po' fermato perché diversi padri sinodali hanno chiesto qualcosa di ancora più importante, cioè un intervento.
Wstrzymałem się na trochę, ponieważ wielu ojców synodalnych poprosiło mnie o coś jeszcze bardziej ważnego, a mianowicie o interwencję papieża i zaprezentowanie przez niego całej doktryny na temat małżeństwa. Moje więc życzenie, aby był jakiś katechizm, zostało przezwyciężone przez tę prośbę ojców synodalnych, do której ja także przystąpiłem.
Quelles sont, euh, quelle importance à point de vue des évêques polonais, à votre avis, euh, en, en synode?
Jak ocenia eminencja stanowisko polskich biskupów na synodzie?
Allora, io sono rimasto molto edificato dai vescovi polacchi per eh, la loro fedeltà al Vangelo del, del matrimonio.
Zostałem mocno zbudowany przez biskupów polskich za ich wierność Ewangelii małżeństwa. Wiele razy słuchając ich wystąpień mówiłem sam do siebie: tak, to jest prawda. Polska jest zawsze wierna. Głos polskich biskupów jest dla mnie bardzo budujący.
Più di una volta, sentendo i loro interventi, dentro di me dicevo, è proprio vero, Polonia semper eh, eh, fidelis, no?
I wiem, że tak samo odczuwa wielu ojców synodalnych. Druga rzecz, którą zauważyłem, że mają przygotowanie doktrynalne i duszpasterskie, którego, niech mi pan pozwoli to powiedzieć, nie zauważyłem u innych biskupów. Tak więc biorąc pod uwagę polski episkopat, ja wracam z tego synodu bardzo ubogacony przez tych biskupów.
E so che questo è condiviso da molti padri, eh, da molti padri sinodali.
I to nie dotyczy tylko biskupów polskich, ale też biskupów Europy Wschodniej czy z terenów byłego Związku Radzieckiego.
La seconda cosa che ho notato è questo, che hanno una preparazione, ho notato una preparazione, eh, diciamo, di martirio.
Ja zauważam, jak mogę powiedzieć, odwagę Ewangelii, brak wstydu ze względu na Ewangelię, co może narodzić się tylko z wielkiego doświadczenia męczeństwa.
Questo è, è, è ciò che in coscienza mi sento di dire pubblicamente dei vostri vescovi.
To jest to, co sumienie każe mi powiedzieć publicznie o waszych biskupach.
Euh, le point de vue des évêques, on peut dire sociologique, euh, est-ce que ce point de vue a changé pendant le synode, à votre avis?
Czy stanowisko biskupów określanych jako liberalni zmieniło się podczas synodu?
Forse mi sbaglio, ma io ho la netta impressione, non sono il solo ad averla,
Może się mylę, mam proste odczucie i nie tylko ja, że większość ojców synodalnych nie jest na tej ścieżce liberalnej, o której pan mówił.
che la maggioranza dei padri sinodali non sia su questa linea liberale che diceva, che diceva lei.
Być może się mylę, ale tak czuję. Druga rzecz, dla mnie jako dla duszpasterza dopuszczenie małżonków rozwodników do Eucharystii miałoby znaczenie mało wychowawcze dla młodych.
Può essere che mi sbagli, ma A me sembra, l'impressione che ho avuto è stata questa.
Byłoby wręcz niszczące, dlatego że nie będziemy mogli więcej powiedzieć na poważnie, że miłość ludzka jest na zawsze.
Seconda cosa,
Nie będzie można już tak powiedzieć, ponieważ Kościół nie będzie tak nauczał.
eh, in quanto pastore d'anime, per me una tale concessione dei divorziati risposati all'Eucarestia
Dopuszczając takich ludzi do Eucharystii, usprawiedliwia się faktycznie w ten sposób drugi związek. Jeżeli Kościół dopuści ich do Eucharystii, to w ten sposób mówi obiektywnie i publicznie: ty jesteś godzien Eucharystii. Tak więc jako pasterz odczuwam to bardzo mocno.
avrebbe una rilevanza diseducativa sui giovani devastante, perché non si può più, non si potrà più dire seriamente
I następnie oczywiście jest cała kwestia doktrynalna. Takie dopuszczenie według mnie oznaczałoby zmianę doktryny na temat Eucharystii, doktryny na temat spowiedzi i trzecie doktryny Kościoła na temat etyki seksualnej.
che l'amore umano è per sempre.
Byłoby zanegowaniem dotychczasowej doktryny, pokazaniem jej niestabilności.
Non lo si potrà più dire, perché anche la Chiesa non lo direbbe
Dlatego też ja nie mogę myśleć inaczej, jak tylko mieć nadzieję i modlić się, że synod wyrazi się przeciwko tym pomysłom.
che appunto il Sinodo si esprima in questo senso.
Maintenant, dans la semaine dernière du synode, quel fruit de synode vous aspectez?
Co powinno być owocem synodu?
Surtout, je direi, un, un, un grande coraggio nell'annunciare il Vangelo del matrimonio, nella, nella consapevolezza che il Vangelo del matrimonio è la risposta vera, adeguata, no?
Wielka odwaga w głoszeniu Ewangelii małżeństwa, że Ewangelia małżeństwa to prawdziwa odpowiedź na to, czego mężczyzna i kobieta pragnie, kiedy zawierają związek małżeński. Wielka odwaga. W sumie w tym momencie nie można zapominać o słynnym wyrażeniu Jana Pawła drugiego o otwarciu serc Chrystusowi, ponieważ to Chrystus wie, co jest w ludzkim sercu.
A ciò che un uomo e una donna desiderano quando si sposano.
Ja oczekuję, że będzie wielkie odbudowanie na nowo tego głoszenia Ewangelii małżeństwa.
Proprio, no? Ecco, di questo, eh, di questo, di questo annuncio del Vangelo del matrimonio.
Grazie tante. Gościem Salve T V był kardynał Carlo Caffarra.